Nad Wiborem jesteśmy teraz dokładnie.
Nie, Hueyem nie. Jesteście Hueyem czy Venomem?
Strzela.
Hueyem, nie jestem Venomem.
Ty, kto jest Venomem?
Bo my nie jesteśmy Venomem.
Co my strzela?
Ja strzelam do niego! Ja strzelam do niego!
Cofnij się, Piotrek.
Ja tutaj nic nie widzę.
O kurde!
No, cześć.
No cześć, stój, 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 zatrzymaj się,
Dobra.
Ja cię!
zatrzymaj, zatrzymaj.
Nie mam naboi! Czekaj, uciekaj, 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 uciekaj!
Fuck, fuck. Trochę bardziej w prawo. Bardziej w prawo, bo nie strzelę.
Piu, piu, po śmigłach, po śmigłach!
Dostał, dostał, dostał. Przeładowuję.
O kurwa. Dobra, lecimy.
Spierdala już paruwa. Patrz, jak spierdala.
Nie, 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 nawraca, nawraca. Patrz.
Uważaj, nie podjeżdżaj pod bazę, nie podjeżdżaj pod bazę, bo oni mają tam RPG.
Teraz, teraz, Mariusz.
Gdzie jest ta helka?
Latamy nisko.
Wyżej, wyżej, wyżej. O, dobrze.
O kurde, było blisko. To do nas mają jeszcze.
Przed niego, jeszcze bardziej przed niego. Dostał.
Gdzie jest ta helka?
Za daleko lata.
Ale mi FPS-y spadły.
Ej, z drugiej strony do niego strzelają, zobacz, przed nami do niego strzelają.
Piu, piu.
Ej, jest! Co to wy do nas strzelacie? Ej, jest, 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 to po nas!
Nie, nie, to...
Dobra,
Zniżaj się, zniżaj się, zniżaj się! Bo będziemy za drzewami wtedy.
Coś do nas strzela, Mariusz.
Nie, to ja strzelałem.
Ten! Wyskakiwać!
Stop!
O!
Piotrek, jedź, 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 Piotrek, jedź, Piotrek, nie zatrzymuj się.
Nie ma silnika.
Nie żyję.
Ale mam kurwa chujowe FPS-y.
Żyjecie?
Venomem was bez problemu ściągnęli.
Padlisz.
Ja se żyję.
Marcin?
Przeżyłeś?
Tak.
Jaki cel jesteś?
Ty, coś do nich wali, po prawej, po prawej, po prawej coś do nich wali. BRDM-a najprawdopodobniej.
Ja nie przeżyłem.
No wiem, tylko ja przeżyłem.
Z pustoszki waliła do nich
Tak.
Mieliście coś cennego?
BRDM-a.
Tak, tak, z pustoszki to waliło.
No.
Ja mam 20.
Nie.
Ej, mieliście coś cennego?
No, trochę.
To!
Ja nic nie miałem. Ja miałem SDK tego,
50 świeców.
Ile masz, Mariusz, naboi?
G36D.
100, spokojnie.
Uj, ja mam briefa, lecę, spierdzielam stąd.
Dobra, uciekaj stamtąd.
Ej, panowie, chcecie mnie zgarnąć, czy nie?
My gonimy BRDM-a. Nie za bardzo możemy teraz zgarniać kogokolwiek.
Ej, dobra, bo coś tu jedzie.
Z są w pustoszce. Podjechała do was BRDM-a?
Tak, coś tu jedzie.
Piotrek, skręcaj do wraku, do wraku. My jesteśmy daleko, to nie... Jest, widzę, widzę, widzę.
Słyszę, tak, jedzie.
113, 113, dawaj, podjeżdżaj,
Marcin, gdzie się zrespiłeś?
Jest, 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 jest.
podjeżdżaj, to jest 113.
Kamiszowo.
Przyjechała tu.
Wiem, to jest 113, chowaj się, chowaj się. Już jedziemy do ciebie. Ściągniemy ją bez problemu.
Ej, bo mi zniknęła.
Poleciała w stronę Wereśnika.
Nie teraz. Nie teraz.
Kurwa, gdzie ona jest, gdzie ona jest, gdzie ona jest? Na Wereśniku.
Ja się cały czas...
Jest, widzę, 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 widzę ją.
Ej, to wy?
To my, tutaj.
My też tam jesteśmy, spokojnie.
Jest, jest przed nami.
On ściemniasz.
Napierdalaj, napierdalaj.
Kamiszowo jesteś?
Widzę, stoi w miejscu, nawalajcie w nią.
Kamyszowo, no.
Ale chujowy gunner.
Ja nie wiem, gdzie jest.
Ej, wysiedli ktoś.
I...
Wysiadł ktoś od nich.
Wysiadł, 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 wysiadł.
Strzelam do niego.
Nie
Po prawej.
Tam.
wysiadł.
Mariusz z gunnera.
No próbuję, ale jesteśmy daleko. Ładuję amunicję.
Jest, pali się.
Spaliliśmy ją. Uciekaj, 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 bo ja mam mało.
Tak, nie ucieknę teraz, Mariusz, bo ja mam gąskę rozjebaną. Napierdalaj tam po tych choinkach po lewej. Po choinkach.
Nie widzę typa, uciekaj, uciekaj, cały czas uciekaj prosto. Spierdalaj, Piotrek, zaraz.
Nie dam rady, to jest moja maksymalna prędkość teraz.
No i dobrze, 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 jest dobrze.
Widzę gościa jak biegnie tam, dobra. Ja będę wam...
To go dobij, dobij go, dobij go.
Biega pod górę gość.
Napierdalaj, Mariusz.
Dobij go, ja nie widzę typa, ja nie widzę typa, tak zacznijmy.
Ale jestem za daleko. Biega pod górę. Biega pod górę, jest przy wieży tej takiej, tej wojskowej.
Piotrek, spierdalaj dalej, dalej, uciekaj.
Biega na górę, do bazy biega. Czekaj.
Nie ma klucza do bazy, bo to jest baza ADHD-ków.
Tak, biega do bazy. Lecę za nim.
O!
Albo nie, nie lecę.
My cię na razie nie przysupportujemy, bo jesteśmy trochę zdupczeni i spaliliśmy im tą 113.
<laughs>
To jest to, co cię goniło na bandycie?
Nie, to nie to.
Czyli jeszcze BRDM-a gdzieś się chowa.
Musimy się naprawić trochę, Mariusz.
To bym poznał, bo ja tych tutaj nie jedną widziałem. Właśnie tamto.
Kurwa. Mariusz, ja nie wiem, gdzie jest jakiś safe zone najszybciej.
Nie, nie Sejson, spierdalaj prosto, prosto, daleko. Przy szopie naprawię i lecimy dalej w wojnę.
W szopę wjedziemy.
Kurwa!
Weź sobie na amunicję, masz 7 na magazynku.
Ej, dobra, to przeszukam wasze ciała.
Spokojnie.
Gdzie wy zginęliście, panowie?
Dzień dobry. O, niedaleko. Wlecieliśmy tym samym samolotem.
No właśnie.
Ale przecież jestem obok, wy wyskoczyliście wcześniej.
Joho, joho.
Oj, Mariusz.
Nie dałem rady zestrzelić. Dobra, na lewo, na lewo, stój, stój, zatrzymaj się.
Schowaj się za mną. Dobra.
Ale też to był trochę błąd, żeby tak nisko latać.
Ej, a wiecie panowie jaki myk, żeby zrobić, żeby przeżyć?
Po prostu nie wychodzi z pojazdu.
E?
Albo wyskoczyć w ostatnim momencie.
Nie, nie, jak wyskoczysz, to cię zabiję. Nigdy nie wychodź z helki, to nic ci się nie stanie, będziesz tylko połamany.
Tak?
No.
Ja wyskoczyłem w ostatnim momencie i przeżyłem.
Lol. O tym jeszcze nie słyszałem. 15% silnik uszkodzony, a mamy jeden. Lecimy dalej, co? Nie warto teraz go zużywać.
Tak.
Łysy.
Dobra, smaruj.
Jedziemy po tamtego typa?
Nie, nie damy rady zestrzelić typa. Szukamy BRDM-y.